Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy o ochronę aniołów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za Twoich aniołów, których posłałeś na ziemię dla dobra człowieka. Wzywam je władzą Jezusa Chrystusa i wyprawiam na wojnę za mnie i mój dom. Niechaj mnie i moich bliskich strzegą we wszystkich okolicznościach codziennego życia. Niech walczą za nas z zakusami złego. Niech chronią nas przed niebezpieczeństwem duszy i ciała. Święci aniołowie, potężni mocą Bożą, bądźcie naszymi przewodnikami i naszą mocą w walce o dobro. Bądźcie naszymi przyjaciółmi w życiu ziemskim i prowadźcie nas do wiecznego zbawienia. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem.